Dzień dobry. Znów za kierownicą Porsche Cayenne Coupe. Tak, wiem, że mam rezerwę, trudno, jakoś musimy to przeżyć. Ale tym razem... O, świetnie, od razu można wyłączyć. Nie będzie start-stop. Natomiast tym razem to nie jest po prostu Cayenne Coupe. To jest Cayenne Turbo Coupe. A co za tym idzie, mamy tutaj V osiem Biturbo i pięćset pięćdziesiąt koni mechanicznych. I wiecie co?
Kiedy jeździłem poprzednio tym bazowym Cayenne'em Coupe, trzystuczterdziestokonnym, znakomitym przecież samochodem, to wielu z Was dostrzegło, że no okej, wszystko ładnie, bardzo mi się podoba, ale um, no czegoś brakowało. Nie było tej iskry, która by wznieciła płomień. Już wiem, czego mi brakowało. Wszystkiego. Tego wszystkiego, co mam tu. Powiem wam, że kiedy się jeździ tym samochodem w takiej wersji, to strasznie, okropnie, potwornie, przerażająco trudno nie być niegrzecznym chłopcem. Już samo uruchomienie tego silnika pod domem powoduje, że <clears throat> zapewne ten sąsiad, o którym wam niedawno pisałem, um, dzwoni po policję. Pewnie znowu, że ten plastikowy Doberman się rzuca i szczeka, prawda? A mówiąc serio, wiecie, że w Porsche konie mechaniczne się liczą inaczej. Jadę czymś, co waży około dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt, jak nie lepiej, kilogramów. I to coś prowadzi się, zbiera się, przyspiesza, skacze w przód lepiej od ogromnej, gigantycznej większości samochodów, no nie tylko usportowionych, ale bardzo nawet sportowych w skali świata. Nie, nadal nie jestem fanem, zwolennikiem, maniakiem tego modelu. Ale po pierwsze, Cayenne Coupe uważam za samochód śliczny, nadal będę się upierał. Najładniejsze wcielenie suwa, jakie można sobie wymyślić. Te dwie i pół tony licząc ze mną. Boże, co za lekkość, co za swoboda.
To jest akurat ten odcinek, który odkryłem niedawno, gdzie nie ma w ogóle żadnego ograniczenia prędkości. Króciutki, bo króciutki, ale wycinek autostrady niemieckiej. Tak, dobrze to określiłem. Boże, gęba się cieszy. Bycie niegrzecznym chłopcem to jest taka frajda. Nie, nie mogę po prostu, nie mogę nie podziwiać talentu inżynierów ze Stuttgartu. zero, sto, sześćdziesiąt, sto, osiemdziesiąt, sto dwadzieścia, sto, sto czterdzieści. Nie, nie mogę po prostu, nie mogę nie podziwiać talentu inżynierów ze Stuttgartu. Nie mogę jednak również nie podziwiać Arebur na, na odwrót. A chciwości? Chyba tak to należy określić. Ich kolegów z działu marketingu. Bo jak się okazuje, bazowa cena siedmiuset dwudziestu tysięcy złotych za model Cayenne Turbo Coupe to jest tak naprawdę, no dobrze, fenomenalny silnik, fenomenalny napęd, fenomenalne zawieszenie, ale wszystko w bazowej wersji, pomijając te pięćset pięćdziesiąt koni.
Czyli hasło niegdysiejsze Mercedesa teraz obowiązuje w Porsche. Jeżeli myślisz, że dostaniesz od nich coś w prezencie, to pomyśl sobie jeszcze raz. W dzisiejszych czasach absolutnego obłędu na punkcie systemów ochronnych, wyobraźcie sobie, że firma Porsche daje w standardzie tylko A B S i E S P. Za całą resztę trzeba dopłacić. I to jak grubo trzeba dopłacić. Ojoj. Ale wiecie co? Gdyby mnie było stać, to naprawdę chętnie bym dopłacił. Bo to, co dostajemy w tym samochodzie, pomijając wściekle denerwujący e, system sterowania wszystkim e, za pośrednictwem dotykowych paneli, które są e, przede wszystkim jednym wielkim lustrem, świecącym po oczach przy byle okazji, kiedy są podświetlone. E, po drugie, e, skomplikowania metod, nawet tak duperelnych rzeczy jak e, jaskrawość oświetlenia zegarów czy głównego wyświetlacza. Ale wszystko to razem działa. I to działa perfekcyjnie. Nie ma mowy o tym, żeby coś, co Porsche obiecało w sensie dynamicznych zachowań, nie zostało dotrzymane. Czyli jeżeli cokolwiek z zakresu również wsparcia kierowcy i bezpieczeństwa, czynnego przede wszystkim, bo innego przecież nie będę sprawdzał, jest na liście do zapłacenia, to po zapłaceniu będzie i będzie działać jak wściekły. Bardzo to jest mile um, pocieszające, że przynajmniej to się zgadza. Bo niestety, tak jak to już wykazywałem w kilku innych modelach tej wspaniałej marki, obietnica premium nie do końca. Bo jednak co chwilę e, znajdujemy coś, co nie jest spasowane, coś, co skrzypi. Owszem, solidność zamocowań i tak dalej jest wciąż poza wszelką dyskusją. To jest wciąż jeden z najlepiej wykonanych samochodów. Nie ma mowy o tym, żeby trzeszczało bądź skrzypiało cokolwiek związanego ze strukturą pojazdu.
Nie. Zawieszenie owszem, może sobie być głośne. Pewnie tak będzie, bo ono jest w końcu sportowe. Ale przy tych pieniądzach powinno być lepiej. Naprawdę powinno być lepiej. Powinno być więcej dobrych tworzyw i najlepiej, żeby w ogóle obecność plastiku została zredukowana do minimum. Tu się aż prosi o to, żeby wszystko było prawdziwe. To jest ta rzecz, którą podkreślam każdorazowo jeżdżąc jakimkolwiek Lexusem, że oczywiście porównywanie Lexusa z Porsche, nawet Lexusa L C, nie ma kompletnie sensu, bo to jest samochód z zupełnie innej ligi, jeśli chodzi o sportowe doznania, a i z zupełnie innego segmentu, dla zupełnie innych klientów. Ale pod jednym względem Lexus leje Porsche jak chce i kiedy chce. Materiałów. Nie potrafię tego zrozumieć, nie potrafię się przyzwyczaić do tego ordynarnego tutaj plasticzku na kierownicy. Czy tego paskudztwa zrobionego na taniutkim, tandetnym, plastikowym przyczepie. No nie uchodzi, nie uchodzi. Tak nie powinno być. Natomiast jeśli chodzi o dynamikę jazdy, o połączenie fenomenalnej praktyczności czysto rodzinnej z niewyobrażalną wygodą wsiadania, wysiadania bez konieczności angażowania mięśni grzbietu, mięśni ud, co w pewnym wieku zaczyna mieć znaczenie, naprawdę. Dożyjecie, mam nadzieję, to zobaczycie. To Cayenne, szczególnie w takiej wersji, jest fenomenem. Bo jeszcze w dodatku jest to auto rzeczywiście wściekle sportowe, jeśli kierowca tego chce. Zwróćcie uwagę, mam pięćset pięćdziesiąt koni mechanicznych. Jeździłem nawet przed kamerami przez kilka minut odrażająco brutalnie, a zanim je włączyłem, byłem bardzo niegrzeczny i średnie zużycie paliwa jest szesnaście przecinek cztery. Więc to jest w dodatku naprawdę przyzwoity pod względem ekonomiki jazdy samochód.
To jest naprawdę wyczyn zrobić coś tak wszechstronnego, tak znakomitego. No i jeszcze na okrasę, oczywiście nigdy tego nie sprawdzałem i nie będę sprawdzał. No nie, przepraszam, raz sprawdziłem w pierwszym Cayenne, który to miał w standardzie i na specjalnym torze offroadowym udowodniono mi, że w Niemczech udowodniono mi, że Porsche Cayenne, poza tym, że jest wyścigówką X X X X L, to jest również prawdziwym offroaderem o cechach zbliżonych do Range Rovera, czyli póki się nie położy na brzuchu, to idzie. Nie wiem, jak jest z tą generacją, ale mam tutaj taki pakiet offroadowy, gdzie są wszystkie osłony podwozia, gdzie pneumatyka zawieszenia ma również tryb offroadowy. A swoją drogą warto o tym wspomnieć. Pneumatyka, która jest tu na pokładzie, to jest w pełni aktywna pneumatyka, czyli mm, nastawiona przede wszystkim na absolutną stabilizację samochodu, niezależnie od okoliczności. Oczywiście, ponieważ jest to Porsche, jeszcze w dodatku w wersji turbo, czyli tej prawie że najbardziej usportowionej, to nie ma mowy o tym, żeby pneumatyka tego samochodu walczyła o palmę pierwszeństwa w dziedzinie komfortu resorowania. Nie, ale komfort jest zadowalający, szczególnie jak na te naleśniki, które mam na kołach. Natomiast stabilność, którą zapewnia ten aktywny system kasowania wszelkich niepożądanych ruchów kół, to się w głowie nie mieści. Auto jest po prostu niewyobrażalne. Tak. W wersji turbo Cayenne Coupe jest po prostu tak blisko ideału sportowego suwa, jak to sobie tylko można wymarzyć. Do pełni szczęścia brakuje mi tu wytłumienia aerodynamicznych szumów na słupkach, uszczelkach przednich. Bo to jest jakiś tam temat.
No i pff, mój Boże, ten konkretny egzemplarz kosztuje prawie równe dziewięćset siedemdziesiąt tysięcy złotych. Konkret. Ale do cholery. Kto kupuje Porsche dlatego, że jest tanio? A już szczególnie takie Porsche. Super. Dziękuję, do widzenia.